Okej, i to był ostatni klient, a ja was szczerze witam w kolejnym odcinku Moonlightera. No, właśnie sobie zrobiłem w sumie fazę kupowania i sprzedaży, żeby nie zanudzać was tym na początku odcinka, bo zauważyłem, że ten oto etap będziemy musieli zrobić, no 16 koła wpadło w sumie. Trochę już zarabiamy pomału, za niedługo będzie nas stać już na ulepszenie miecza. No a tymczasem możemy już chyba odwiedzić naszą przyjaciółkę od eliksirów i wrócić z powrotem do lasu. Więc nie ma na co czekać, sprawdzę tylko, czy mamy coś tutaj ciekawego do zabrania jeszcze. Nie jestem pewien, jak to mniej więcej wygląda z tą galaretą. Czy ja ją muszę mieć w ekwipunku, czy ona się automatycznie zbiera z moich skrzynek. Możemy to przy okazji sprawdzić i zobaczyć, jak to wygląda. Tak więc wychodzimy, Will już ubiera cały swój rynsztunek. No i idziemy odwiedzić naszą znajomą. Ej, czy to nie ona? Rozmawiaj. Halo. Lag, lag, lag. Kupiliśmy właśnie parę pamiątek od sprzedawcy. Wara. Jak smakują te wszystkie mikstury? Nie żebym chciał jakieś próbować, ale wyglądają całkiem smakowicie. No, trochę szlamu, trochę pieniędzy, no i przede wszystkim zregenerowane żyćko. Ja polecam. Witam, ja zdrowie pytam, jak się masz, Will? A, bardzo dobrze, dziękuję. Okej, tu kupujemy piąteczkę. Pyk, pyk, pyk. Tu kupujemy też piąteczkę. Czyli jednak nie musimy tego trzymać wszystkiego w ekwipunku. Dobrze wiedzieć. No i lecimy saltami już z powrotem do miejsca naszej eksploracji. Aha, tu jest spadek, więc i tak nie mogę przejść tak. Kurde, to mnie trochę boli. Wow, zły miecz, zły miecz, zły miecz. No, przejdź już tam, goddammit. I wskakujemy w lochy. Ten odcinek zakładam, że też będzie taki trochę nudnawy, bo nie mamy jeszcze ani materiałów, ani pieniędzy, więc to jest taki jeden z trzech odcinków, w których po prostu biegamy sobie po lesie i modlimy się, żeby w końcu coś ciekawego nam wypadło. Tak więc nie ma zbyt dużo ciekawych rzeczy do roboty. A ja sobie na przykład dostaję wciry od randomowych przeciwników. Okej, mamy drogę do bossa. Ja bym sobie poszedł w prawo. Zakładam, że w prawo jeszcze nie będzie przeciwników większych niż wielka pieczarka i ziomek, który strzela w nas wiatrem. Czemu ja zbieram te grzyby? One są tak nic nie warte. A, może coś się wyjaśni po drodze. Uda się? Udało się, dobra. Jest okej. Tutaj skaczemy na bok. Raz, dwa, trzy. Padasz. No i możemy stąd iść. Nie, w sumie nic ciekawego nawet lutu nie dali. Ty, ja dalej mam pełne życie. To jest aż zdumiewające. Raz, dwa, trzy. Okej, koniec bonusu.
I skrzynka się pojawiła, ale czy to mnie coś zaszkodzi? A nie, to jest po prostu ten szlam z... To jest ten szlam z lochu jakby. Okej, pszenica. Pszenica mi jest potrzebna do opaski, z tego co już zdążyłem zauważyć. Okej, jest drzewko. Więc bijemy jak najszybciej potrafimy. Raz, dwa, trzy. Okej. No i seria teraz uników. Tak, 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 tak. Tak, no kurde, te pomarańczki głupie. Raz, dwa, trzy. Oła. Nie no, chyba poczekać. Raz, dwa, trzy. Przeskakujemy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Zdążę? Nie zdążyłem. Kurde, widzicie, zachłanność to jednak jest zła cecha. Raz, dwa, trzy. No i ostatnia seria. Pada drzewko. Dostajemy ten itemy. To jest masakra, nie? Dostaję magiczne drzewo, czyli lód z bossa, jakby nie patrzeć. No i owy lód z bossa okazuje się tani w porównaniu do innych rzeczy, które mogę dropnąć w tym dungeonie. Takie Johnny, what the fuck. Ale dobra, niech będzie. Okej, to już wiem, że tędy nie chcę iść. Na razie przynajmniej. Tu chyba przyszliśmy i to się zamknęło, więc pójdziemy w dół. Okej, pierwszy co? Drugie co? Ja bym tutaj chwilę postał, zrobił wir miecza. Zabił trochę przeciwników. Au. Dobra. Za plecy mu. Ała. No dobra, nie mogę tak. Zbieractwo zbieractwem. Tu garnuchy. Ej, garnki to jest po prostu mega coś. Możemy sobie tak ekwipunek od razu z ten... Znaczy, od razu możemy tyle sprzedać rzeczy. I to jeszcze nie ma ustalonej ceny odgórnie. W sensie, szukam dalej tej ceny, ale nie mogę znaleźć. To jest najlepsze w tym. Dobra, mogę ciebie nie zabijać jakby. Wielka pieczarko. Ej, coś nowego dało. Nie wiem w sumie co to, mam pełny ekwipunek. Ale już wiem, co sprzedam. Sprzedam to, sprzedam kryształy wzmacniające, sprzedam tkankę roślinną. No, come on. Sprzedaj tkankę roślinną. Trujące zarodniki mogę jeszcze sprzedać. No i kryształ chyba, no bo tu już mamy kolejny stack do zbierania. One się zaraz powinny napełnić. Więc tam przypału nie będzie jakoś. Ła! Możecie przestać mnie atakować. Okej, unik. Na 2 HP. Czy na 2 ciosy.
Dobra, udało się. Kolejna notka o świecie, rewelacja. Czy dowiemy się, że one są skomplikowane? Ostatnio dokonano niezwykłego odkrycia, które na zawsze zmieni reguły tej gry. Dobra, coś nowego. W lochach odkryto naszyjniki o ciekawych właściwościach. Serio? Sam niedawno znalazłem jeden z nich. Fascynujące. Podczas chwil słabości, zamiast uciekać z lochu, gubiąc po drodze większość zdobytych przedmiotów, można włożyć do naszyjnika złoto. Pojawi się wtedy portal, który zabierze cię z powrotem do miasta. Nie trzeba już więcej ryzykować życiem i utratą kończyn podczas podróży do lochów. Niektórzy podróżnicy o najbardziej bezpośrednim usposobieniu, bohaterowie, jak lubią być nazywani, krzywo patrzą na te naszyjniki. Ta, jasne. Co to za zabawa wchodzić do lochów bez ryzyka, że cię nic nie pożre. No, ta, w sumie. +1, tylko stara szkoła. Dobra, mamy tutaj jeszcze 3 potionki, więc ja sobie zużyję te stąd. Ile one dają? 40, dobra. Cholera. To już jest ten moment, w którym chyba zacząć należy inwestować w te lepsze potiony. No ale jak na złość nic nie chcę dać szlamu tego niebieskiego, więc... Szkoda. Naprawdę szkoda. Więc w prawo. Wir miecza, ucieczka. Dobra, udało się. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Okej. Tu odskakujemy, bo to nas chce siepać w ten sposób. Raz. Ła! Podszedłem na za blisko. Kurde, jeszcze dostałem trucizny. Cholera. Dobra, to się blokuje, to musimy i tak wziąć. Nawóz to sobie sprzedam, żeby dostać pieniądze. Drugi nawóz to samo. I tak to się żyje na tej wsi. Dobra. Oni będą strzelać tymi... O! Ła! Najgorszy przeciwnik lasu chyba. No, poza slime'em. Slime jest najgorszy, wiadomo. Dobra, tu to się odbije. Wir miecza. Dobiję. Dobra. Jeden zginął. Ła, aż mu wpadł. Dobra, tu robimy wirek, dostajemy peki. I teraz pytanie. Wrócimy chyba sobie odnowić życie w tradycyjny sposób. O kurde, tu już skrzynka jest. Czyli jeszcze jeden musimy przejść, ok. Źródełko ładnie healuje, to mi się podoba. Nie będziemy zużywać przynajmniej tony potków. Ła! God damn it. Dobra! Mam źródełko obok. Mogę się bić. Wir miecza. Boże, ten wirek jest po prostu piękny. Dobra, dobra. Zobaczymy, jak to ma mocniejszy atak obszarowy.
Zbieramy. Cyk, cyk. Po ile stają płatki w ogóle? Czy to się opłaca kupować, sprzedawać? Nie opłaca się. 145 za lusterko to jest chyba średnia cena, z tego co mi się wydaje. No i dobra, u góry jeszcze nas nie było. O, pan pieczarka. To mi się podoba. Ła. Kurde, myślałem, że szybciej wykastuję ten spell. Blok. No kurde, no. Mam tak słaby ekwipunek, że wszystko mnie atakuje, pomimo tego, że blokuje. To jest najgorsze. To jest najgorsze w tym wszystkim, moi drodzy. Z powrotem na jeziorko. O nie, straciło możliwości. W sensie te właściwości. Cholera. No to potka i spadamy chyba stąd. Grunt, żeby się teraz nie naciąć nigdzie. Bo jednak trzeba zrobić ten loch. Oła. Dobra. Ej, podczas castu nie może mnie uderzać. Ej, dobrze wiedzieć. To jest jakaś właściwość, która mi się przyda. Okej, misa z owocami, czyli coś, co mi się w ogóle nie przydaje. 600 to jest warte. My bad, sorry. Od teraz tylko owocki. No i garnek tu został. Garnek to sobie możemy tutaj, o, przełożyć w to miejsce. Slime'u chyba jeszcze mamy trochę, więc to sobie sprzedamy. Okej, jak wygląda nasz stan techniczny? Trzy duże potki, jedna mała. A, dobra. Modlić się, żeby po lewej nie było bossa. Cholera, nie wiem co gorsze. O, nice, nice, nice. Ja chyba już wolę bossa. Okej. Ładnie poczyszczeni. Ale co mi po tym, jak i tak nic nie zbiorę prawie. No dobra, no to chyba nie ma nic lepszego do roboty, jak pójście chyba do góry, nie? Mam trochę tego płynu życia. Mam esencję wody, która za 300 jest za droga, więc spoko. Garnków też okej trochę. A co ja potrzebowałem takiego, co nie chciałem się zbierać? Zachowany korzeń chyba. Tak, to było to? No to wygląda. No to dobra, no to jak już biegamy, no to spróbujmy. Szukać czegoś. Kurna, no i musiałem trafić na bossa. God damn it! Dobra. Zrobimy to po profesorsku. Typowo, uniki. Tak, żeby nic nas nie mogło zaatakować. Dobra, podchodzimy. Seria, ucieczka. Dobra.
Okej, przeskok. O, goddammit. Te bomby trochę biją. Raz, dwa, trzy. Dobra. O! To jest moment, w którym mogę go atakować. Ale nie za długo. Okej. Dobra, jeszcze żyję. Uniki, uniki. Sorry za brak komentarza, ale chcę się strasznie na tym skupić. Żeby nie zginąć teraz, bo jednak itemki są dość warte tutaj. Dobra, tryb Dark Souls włączony. 3, ucieczka, okej. Raz, dwa, trzy. Dobra, muszę na przeciwległą stronę biec, żeby mieć jak najdłuższą drogę właśnie do obrażeń. Ło, cholera. Już nie mam HP-ków. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dostał dwa razy. Okej. Spadające owoce. Kurde, boli mnie to, że nie mogę sobie ustawić drugich potek. Może to jest gdzieś na jakiejś quick slocie albo coś. Okej, ucieczka. Tyle co tam zdołałem uderzyć, to zdołałem. Jeszcze nawet pół HP nie ma, kurde. Nie wyjdziemy z tego lochu dobrze. Zwłaszcza z takimi itemami. Prawo leci. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej. Jeszcze się uda trzeci raz? Dobra, udało się. Okej, drzewo znowu robi swojego minigana. Tymi owocami głupimi. Okej, podchodzimy. Nie na długo, bo już nas atakuje. Ej, ja mogę się cofnąć naszyjnikiem w ogóle. Nie wiedziałem nawet. Dobra, ale jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Dobra, w drugą stronę leci. Raz, dwa, trzy. Czekamy. Okej, zbyt niebezpiecznie się robiło. I w drugą stronę. Okej. Możemy to mieć, możemy to mieć, naprawdę. Robimy to. Jest bardzo mało HP już. Już kończy serię. Dobra, podchodzimy, atak, ucieczka. Dobra, uniki, uniki.
No, dobra, kończysz tą serię. Dobra, skończył. Raz, dwa. Okej, korzeń. Na korzeń to ja naprawdę nie chciałbym się bić. Raz, dwa, trzy. Dobra, kolejne uderzenie. Raz, dwa, trzy. Dobra, pojedyncze. No spokojnie. Okej, mam bardzo mało HP. Mam bardzo mało HP. O cholera, ty. Coś się z nim dzieje chyba. Pokazuje mi, że czasowo mam ten. Mało czasu. God damn it. Zabij to. No ej! Przecież to już miało koniec. Końcowa była. Jak to działa? Chyba biłem przez 5 sekund cały czas to samo. God damn it. Dobra. Walić to drzewo. Nie zrobimy tego w ten sposób. Potrzebujemy itemów, asortymentu broni. Nie ma tak łatwo w życiu. Ale no już, kurde, on ginął. Wydaje mi się, że za długo po prostu się z nim biłem. Już nawet gra uznała, że należy przestać. W sensie, że należy coś zrobić dodatkowego. Co mnie oczywiście nie cieszy. Dobra. Kurde, no i zdenerwowałem się, już nie mam ochoty na grę. Dobra, jest pszenica. Co ja potrzebuję? Dobra, te informacje nic nie dają. Walicie. Idziemy w dół. Debil. Ty, ale nie taki głupi. Co tu jest? Otwórz. Aha, pusta skrzynka. Nevermind. Idziemy w dół. Ostatnia odnoga została. A nie, jeszcze w prawo możemy iść tam. Nie widziałem tego. Dobra, ucieczka. Duży atak. Kurde, to wzmacniane liście. W sensie to, o. Tkanka roślinna. Nic nie daje mi prawie. Słabo. Dobra, wirek, atak. Okej, ten nieszczęsny nawóz, który daje mi niby dużo kasy. A co to jest za 400, za 300? Dobra, w pizdu z tym. To mi sobie pokazuje mniej więcej, ile mogę za to dostać. Ale walić to. Co tu mamy? No kurde, ty to tam jesteś bobik po tym większym drzewie. To ja tam mogę bić nawet tym dużym mieczem. Chyba że naprawdę dostanę zaraz wciry. Ty, ja nie mam potek. Nie umieściłem ich, prawda? No, nie umieściłem potek. No to fajna zabawa z drzewkiem.
Raz, dwa, trzy. Okej. Zabity, umieść te potki. Nie mam potek, bo oczywiście umieściłem je w slocie, który zginął. Fajnie. Zapomniałem o tym kompletnie. No dobra, to się leczymy z tego. Do 190. Spadamy. Slime, slime, slime. Daj żel. Dobra, ty giniesz. O, te esencje są chyba coś warte. Okej, jest galareta. Ta galareta akurat mi jest mega potrzebna. Są jakieś drogie rzeczy, może dasz mi coś? <gasps> Potkę, dobrze, tak. Ona się od razu zaekwipowała, tak, okej. No i tu są chyba lepsze wersje tych przeciwników. A nie, takie same. Daj to. Cyk, cyk. Odskok, atak. Dobra, mam dużo tej esencji światła, to można w sumie fajnie sprzedać zaraz. Ale kurde, dalej ból dupy straszny o to. Czyli mam nauczkę, żeby bić szybciej bossów, nie mogę tak zwlekać. Czyli faktycznie gra nie sugeruje mi, że mam lecieć na pałę, czy też mam takie prawo, w sensie bicia długo bossów. Tylko faktycznie muszę jakby skupić się na levelowaniu całej postaci. Dopiero wtedy mogę myśleć o czymkolwiek innym. Dobra, pusta mapa, więc idziemy na niższy poziom. Już nie wiem, czy jest to dobry pomysł, bo w sumie nie mam i tak hapeków. W sensie potek. A dobra, uznajmy, że to dla nas będzie lepsze. Uleczmy się do stówy. Skok, skok. Idziemy na wyższy poziom. Na nagraniu dopiero 20 minuta. No to w sumie nic lepszego nie zrobimy. Trochę możemy połazić po lochu. Jak zdechnę, to faktycznie sobie nadrobię ten loch. Poza nagraniem. Raz, dwa, trzy. O nie! Tych to nienawidzę. Dobra, gin typie. Dobra, chyba z wirka będę ich cisnął, bo kurde. Tak się nie da. Chodzimy. Wir miecza. Tak. Dobra. Dynka mordo. No i kurde, to jest to, nie? Ja dostaję takie obrażenia na pysk, że ja tu zaraz zdechnę. Okej, to bierzemy.
Dobra. Jakoś trzeba sobie radzić. Więc to weźmiemy do ekwipunku. Misa z owocami rzekomo droga. Więc robimy tak. I zostawiamy to tak, jak jest. Możemy w sumie wypić potkę albo stąd się ewakuować, co będzie chyba najlepszym wyjściem. Także... No nie! Tam jeszcze była esencja wody, nie widziałem jej. God damn it. Więc jebać życie. Możemy wracać do domu. Dobra. Andrzejku. Czy ty coś dla mnie już masz, że mogę to zrobić? Nie, ja te korzenie straciłem. Aha, już miałbym to. God damn it. Dobra. Andrzejku, a powiedz mi, czy miecz z tarczą możemy wykuć? Oczywiście, że nie, bo jeszcze nie ma tej pieprzonej cebuli, która gdzieś zniknęła i nigdzie jej nie mogę znaleźć. Pewnie na trzecim lochu dopiero będzie. Albo coś w ten deseń. Cholera wie w sumie. Dobra, możemy ustawić w sumie wszystkie rzeczy tutaj. Wydaje mi się, czy to jest zawyżone? Nie, to jest odpowiednia cena. Ja oczywiście przy cebulę trochę. Zrobimy tak, żeby to była jeszcze trochę wyższa odpowiednia cena. Tu za 300 jest za drogo, znaczy za tanio, więc jako że woda kosztuje tyle i jest ok, to bym wystawił za 500. Garnek dalej się sprzedaje lepiej niż za tysiaka. To nie wiem, za ile możemy go opchnąć, 1200. No gdzieś ta granica musi mieć limity. Leśne owoce to standardowo, kwasuwa standardowo. Te dwie rzeczy są za tanie. To lecimy 150. Tu polecimy 250. Zobaczymy, ile dostaniemy za to. Idziemy w kimę. I zobaczymy, co nam powie kolejny dzień. Zrobimy już sobie tylko fazę sprzedawania. Może przejdziemy się do sprzedawcy jeszcze. A właśnie, możemy teraz w sumie iść do sprzedawcy. Może on będzie miał te cebulki, czy co to tam było. To by mnie w sumie najbardziej uradowało, chyba że będzie chciał za to 40 tysięcy, tak jak to zawsze było. Dobra, masz coś z lasu? Tu masz coś z lasu. Oho, 4500 już za wzmocnione drewno, to ja już widzę, że zabawa będzie ciekawa. 1800 za to. Ty. Ja to w sumie chyba sprzedaję taniej niż... Znaczy drożej niż on. To jest w ogóle ta magia. No nie, nie ma tego nawet tu nigdzie. Jeśli dobrze widzę. Ale ma korzeń. Możemy w sumie kupić dwa.
Tu jeszcze nic nie możemy kupić. O, z odzysku możemy kupić potki i miotłę. Nice. Dobra, idziemy od niego. On tam, kurde, drogo wszystko ma. W miasto też nie ma co chyba na razie inwestować. Do makaronce to sobie kupimy w wolnym czasie, jak będziemy mieli trochę pieniędzy. I co, mogę od ciebie już to brać, czy nie? Jak to wygląda? O, mogę, tylko potrzebuję 40 tysięcy. Może byśmy to zrobili w tym odcinku jeszcze? Chociaż nie, no. Ja chcę miecz, to będę miał miecz. Dobra, otwieramy Moonlightera. No i sprzedajemy co tylko się da. Hello, hello, och, widziałem już złodzieja, więc może ja się już zaopatrzę w jakieś rzeczy do zbierania. To w sumie nie jest mi potrzebne, to też nie. Zachowam to na wszelki wypadek jeszcze. Tu jest ten korzeń, którego bym nie chciał sprzedawać, więc go sobie też zostawię tutaj. Osełka się nie sprzedawała, starożytne drewno. Zostaw. Okej, w ten sposób możemy iść. Szybko ci, dopóki on coś ukradnie. Dopóki niczego nie... Dopóki czegoś nie ukradnie. Polski nie za dobry. No patrzę ci na ręce, gościu. No, wara. O kurde, za drogo. Dobra, wnerwili się chyba. No to co? Obniżka. Do stówy. Obniżka. Do stówy. I tyle. Kurna. Mówię, zostaw to, to zostaw to. Okej. Sprzedajemy, sprzedajemy. Szybciutko. Coś wystawię w pudle zniżkowym. Nie wiem. Go pręty. To jest chyba takie pudło do pozbycia się itemów, nie? Bo nie wiem, jak to w sumie działa. A nie, dostaję jakiś tam gold za to, ale to jakieś takie useless jest moim zdaniem. Jakby... Po co mi zniżka, skoro i tak... O kurna, misy nie zmieniłem ceny. Za 200 poszła. Dwie. Przecież to było warte z 3K golda. Ojej. Dobra. No, spróbuj to dotknąć w ogóle. Spróbuj cokolwiek z tym zrobić. Aha. To niezły ziomek. Ale w sumie dobrze, że to ukradłeś, bo tak to chciałem zdjąć. Dobra. To tu będzie stanowisko smutnych cen. Bo nic się nie chce sprzedać. Za 80. Za 80. I za 80. To będzie razy 32. 3200 znaczy. Okej, garnek dalej tak samo tanio. Dobrze wiedzieć. Sprzedajemy, sprzedajemy, sprzedajemy.
Okej, się robi już pomału mała fortunka. Tutaj za 300 to jest dalej drogo, więc sprzedamy to za, nie wiem, 420. Hehe. Okej. Tu za ladą stajemy. Znaczy nawet przed ladą. Sprzedaję to. W sumie... Nie, w sumie chciałem to wystawić za jeden, żeby on tego nie wziął, ale... W sumie to walić to. Okej, cyk, cyk. To jeszcze mogę sprzedać. No i chyba dzień pomału dobiega końca. Nie wiem, czy sprzedamy wszystko tutaj. Dobrze by było w sumie. Chociaż to już ostatni klient chyba. O Jezu, i złodziej, kurw. Dobra, idzie do góry. To jest moja szansa, żeby wszystko szybko opchnąć. Okej, czy wy coś kupujecie jeszcze? Czy tak o, po prostu przyszliście? No, on pewnie się czai na to. Dobra, zamykamy sklep. A ty to oddawaj. Kurna, będzie mi tu łaził. Dobra. Mamy pieniążki. Nie mamy materiałów. Tak więc dalej ból dupy, że nie możemy zrobić miecza. No więc zobaczymy, co przyniesie kolejny odcinek w sumie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Ale to było dziwne zdanie. Dobra, mniejsza z tym. Na razie, cześć.